W imieniu całego samorządu uczniowskiego z okazji Świąt Bożego Narodzenia chcielibyśmy Wam życzyć wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim dużo zdrowia, uśmiechu na twarzy, jak najlepszych ocen i spełnienia wszystkich marzeń.
Wesołych świąt!
Droga kochana szkoło, życzymy Wam smacznych pierniczków,
dobrego barszczu, świetnych ocen i
wesołych świąt!
Wszystkiego najlepszego z okazji świąt od klasy trzeciej P.
Klasa pierwsza E L życzy
wesołych świąt!
W imieniu klasy pierwszej L życzymy Wam
wesołych świąt!
Klasa trzecia G L chciałaby życzyć wszystkim z okazji nadchodzących świąt wesołych świąt i przede wszystkim zdrowia i sukcesów w przyszłym roku, żeby wszyscy byli zadowoleni ze swoich ocen.
Wesołych świąt od klasy trzeciej G I
i szczęśliwego nowego roku!
Wesołych świąt, bogatych prezentów, no i miłego czasu z rodziną. Życzy klasa pierwsza P.
W imieniu klasy czwartej O B chcielibyśmy złożyć najserdeczniejsze życzenia wszystkim w szkole, uczniom, nauczycielom, całemu gronu pedagogicznemu. Spędzonych świąt w gronie rodziny i najbliższych.
Szczególnie pamiętajcie ciepłego winka.
Ja życzymy wszystkiego z okazji Bożego
i ja wam najlepszego świąt Narodzenia.
Wesołych świąt!
Klasa trzecia E życzy zdrowych, spokojnych świąt
oraz wesołego nowego roku.